Dzień dobry, Margo dziewięć dziewięć dziewięć. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki i odpowiedzi na Twoje pytania w tym rozkładzie Tarota Akaszy. To jest przekaz dla Ciebie. Pierwsza karta w podstawie piramidy jest to wyrocznia. I ta karta mówi bardzo dużo o Twoich możliwościach, ponieważ Ty w poprzednich życiach miałaś zdolności duchowe i o tych zdolnościach wcale nie zapomniałaś, ponieważ pierwsza karta, która rozpoczyna Twój rozkład, jest najbliżej Twoich poprzednich wcieleń. Te umiejętności przeszły na Twoje życie tu na ziemi. Popatrz, że Ty nie tylko masz duchowe zdolności, widzisz, rozumiesz więcej niż inni, ale masz także zdolność, by to zinterpretować i wykorzystać dla siebie i dla innych. Wyrocznia coś wskazuje. Wskazuje na kartę obok. To jest Hilarion. Hilarion jest to naukowiec. On nie tylko bada rzeczywistość, ale szuka dowodów, twierdzeń, sprawdza wszystko w każdym szczególe. Jego wiedza jest pewna. Hilarion to także medium. Potrafi komunikować się z tamtą stroną, z istotami, które odeszły, które są na innych częstotliwościach istnienia. Hilarion bada ich drogę życia, ich związki, jest w stanie łączyć to, co na górze i na dole, badać przyczyny i skutki. I takie też możliwości Ty otrzymałaś. Zdolności Hilariona to jest dla Ciebie, to jest w Tobie ukryte, chyba że już o nich wiesz. Popatrz, że Hilarion przywołał Twoją duchową rodzinę, bliskie Tobie istoty, których przy Tobie nie ma. Kolejna karta je pokazuje. To jest Twoja duchowa rodzina na wielu poziomach istnienia. Twoi przodkowie, opiekunowie, aniołowie, inne istoty, one wszystkie dbają o Ciebie. Karta jest odwrócona. To oznacza, że Ty ich nie odczuwasz, nie masz takich możliwości. Twoje wibracje są zbyt odległe od nich. Więc możesz czuć pewne osamotnienie. To nie znaczy, że ich nie ma. Oni są. Po prostu Ty ich nie odczuwasz.
I ta duchowa samotność, ta duchowa tęsknota ma swój cel, ponieważ z tej tęsknoty artyści tworzą swoje dzieła. Ty zostałaś pokazana jako mistrz artystów, czyli ktoś, kto gdzieś kiedyś coś tworzył, nad czymś pracował, coś budował, coś rozwijał w sobie, jakieś umiejętności, zdolności. Teraz ty jesteś mistrzem. Karta odwrócona mówi o tym, że ty już potrafisz wykorzystać te umiejętności. Rzeczywistość w tym ciebie wspiera i wynagradza za to, co robisz. Nie budujesz swoich umiejętności, a wykorzystujesz. Artysta na tej karcie nie oznacza muzyka czy malarza. Oznacza kogoś, kto coś tworzy, kogoś, kto czegoś się uczy, rozwija jakąś swoją umiejętność. Ty już ją rozwinęłaś i już potrafisz z niej korzystać. Dla dobra innych. Dla dobra innych, ponieważ nasze zdolności twórcze pochodzą od duszy. Podstawę piramidy kończy karta podróży. Jest to karta róż oznaczająca także bliskie relacje. Podróż bardzo daleka do nowego świata, nowego życia, rozpoczynająca nowy etap. Karta jest odwrócona, więc ta możliwość czy też pragnienie rozpoczęcia tego nowego etapu się nie udało. Zostało to zatrzymane albo skasowane. Środek piramidy rozpoczyna się znów od karty podróży, ale popatrz, że wcześniej była karta podróży na karcie róż bliskich relacji, czyli dwóch połówek, a tutaj jest jedna osoba. Na tej karcie akurat mężczyzna i on wsiada w pociąg i wyjeżdża, czyli nie ma już dwójki, która gdzieś jedzie lub zostaje, tylko jest jedna osoba, która wyjeżdża. Co się dzieje dalej? Bardzo ważna karta, serce piramidy, serce, które spaja wszystkie karty.
To jest pole Akaszy. Ty jesteś już teraz zsynchronizowana z energią Akaszy, z tym polem. Oznacza to, że ty realizujesz cele swojej duszy, jesteś prowadzona, płyniesz zgodnie z nurtem, kierunkiem rzeki. Rzeczywistość tobie wyznacza ścieżkę. I ty po prostu powinnaś poddać się temu nurtowi, nie walczyć z nim. Jest to piękna karta, piękna energia. Niech cię prowadzi. Kolejna karta, karta zwojów, karta podpowiedzi, pokazuje, że nie ma czasu. Klepsydra skończyła go odmierzać. Trzeba zakasać rękawy i coś zrobić, coś wykonać, gdzieś pójść. To jest karta, która wybiega w przyszłość, bo serce piramidy to jest takie symboliczne tu i teraz. To oznacza, że w twoim życiu coś się pojawi, jakaś misja, jakieś zadanie i trzeba będzie je zrealizować, je wykonać. Szczyt piramidy pokaże prognozowaną przyszłość, coś ukrytego, co swoim światłem świecić będzie na karty poniżej. Ponieważ te karty poniżej, te wydarzenia mają doprowadzić do tego celu, a tym celem jest karta źródła. Najpiękniejsza i najważniejsza karta w rozkładzie. Jest to karta pokazująca jedność, źródło, najwyższy poziom, życie samo w sobie, światło samo w sobie, totalną obfitość na każdym możliwym poziomie. Popatrz, że to światło, ten nurt rzeki, o którym mówiłem, jest bezpośrednio nad polem Akaszy, które ciebie tutaj prowadzi właśnie tym nurtem. Karta pomiędzy polem Akaszy i źródłem to odmierzanie czasu, które się kończy. Pokazuje tylko, jak bliska droga prowadzi ciebie do źródła.
Zobaczymy teraz odpowiedzi na Twoje pytania. Pytanie pierwsze, czy jestem teraz we właściwym miejscu według planu duszy? No tu i teraz to jest pole Akaszy, które prowadzi Ciebie tym nurtem rzeki prosto do źródła, więc lepszego miejsca według planu duszy wyobrazić sobie już nie można. Jesteś w przepięknym miejscu, a miejsce, do którego zmierzasz, jest jeszcze piękniejsze. Pytasz się, co miało spowodować spotkanie Twojego bliźniaczego płomienia. Sprawdźmy tego mężczyznę, który wsiada do pociągu i odjeżdża. Co miało spowodować spotkanie z nim? Królowa sił, energia rzeczywistości przenika przez ciebie, jednoczysz się z nią. Jest to harmonia, panowanie nad rzeczywistością. Ze stanu chaosu, chaosu w odczuwaniu energii, ty zaczynasz wszystko sobie układać. Jest to etap przejściowy do synchronizacji z polem Akaszy, a potem ze źródłem. To oznacza, że ten mężczyzna był bardzo ważny w tym procesie obudzenia w tobie królowej sił. To spotkanie miało coś wypalić. Jakieś energie były między wami. Coś na poziomie energetycznym, popatrz, że pod spodem jest królowa sił, coś na poziomie energetycznym musiało się pomiędzy wami zadziać, wyrównać, wypalić. Jakieś nierównowagi. Ty jesteś tutaj odwrócona, jesteś nisko, to znaczy, że nie rozumiesz, nie widzisz, ale jesteś jednocześnie bezpieczna pod linią ognia. Popatrz na ten piorun. Gdy bliźniacze płomienie się spotykają, potężny impuls jest wysyłany do ich dusz, dzięki czemu dusze zostają pobudzone do działania tu na ziemi, co przyspiesza procesy rozwoju danej istoty mieszkającej tu na ziemi. Twój rozwój, Twój rozwój mógł bardzo przyspieszyć dzięki temu spotkaniu. Czy obecna separacja z bliźniaczym płomieniem oznacza zakończenie, zrealizowanie celów tego spotkania?
Nie. Popatrz na tego Buddę. On jeszcze nie zakończył swojej misji. On cały czas dojrzewa. To światło, które ma w sercu, to jest to światło źródła. Ono cały czas w nim rośnie. On cały czas szykuje się do swojej roli. Więc jeszcze nic nie zostało tutaj zakończone. To jest cały czas proces, który jest kontynuowany. Architekci, tworzenie czegoś, ale materialnego tu na ziemi. Więc wy macie coś tworzyć, coś budować, coś bardzo ważnego. I to nie jest coś duchowego, ulotnego, bo karta architektów nie ma nic wspólnego z duchowością. Mówi o materializmie, o wysokich stanowiskach, pieniądzach, zarządzaniu innymi i tworzeniu jakichś wielkich projektów w materialnej rzeczywistości. Popatrz, że trzecia karta, ten kapitan, zawraca nas z lunetą na kartę architektów. Więc jeżeli ty się pytasz, czy wasze wspólne cele zostały zakończone, no nie. Popatrz na architektów, tu jest on i ona i oni tworzą. Działają tu na ziemi, w tej rzeczywistości. Ale zauważ jednocześnie, że nie jest to karta miłości. Bliźniacze płomienie, jeżeli faktycznie razem się spotykają w jednej przestrzeni o jednym czasie, są bardzo mocno wykorzystywane przez wyższe ja, przez duszę do realizacji bardzo ważnych celów. Dusze korzystają z tych potężnych połączeń, by realizować potężne cele i te cele tworzą architekci. Jeszcze nic się nie zakończyło. Czego mogę się spodziewać jeszcze w życiu według planu mojej duszy? Popatrz na tą kartę. Ta karta oznacza spełnianie marzeń. Wychodzisz z domu, wychodzisz z własnych ograniczeń. To, co kiedyś było dostępne dla ciebie w książkach, jakieś mapy, rysunki, czy też filmy, obrazy, to będzie twoją rzeczywistością.
Wyruszysz na żywo doświadczać tej rzeczywistości, jednoczyć się z tą rzeczywistością. Nie będziesz się ukrywać, będziesz wychodzić do niej i ją poznawać. Za pomocą zmysłów, zmysłów swojego ciała, będziesz spełniać swoje marzenia. Ale nie tylko to będziesz robić. Pojawia się Arka Przymierza. Popatrz, że ja rozwijam tą kartę z klepsydrą, która mówi, że w przyszłości kończy się czas i trzeba będzie wykonać jakieś zadanie. Popatrz, że jest etap wyjścia z domu, doświadczania rzeczywistości na zewnątrz i pojawia się misja, pojawia się umowa ze źródłem. Popatrz, że jesteśmy przed kartą źródła, czyli zanim osiągasz stan źródła, cel swojego życia, wcześniej jest umowa. Pojawi się w Twoim życiu w odpowiednim czasie bardzo ważna misja. Będziesz ją wykonywać. Ale bliźniaczy płomień, za którym tęsknisz, został pokazany na karcie róż. Jest to karta odwrócona. Jest to konflikt. Filiżanka stłuczona, stół przewrócony. Popatrz, że ten ptak niesie wiadomość z karty po lewej stronie, czyli umowy, umowy ze źródłem. Jakby twoja umowa ze źródłem, jakieś twoje zadanie, które się pojawi, jakaś misja, misja duchowa w tym życiu, to jakby będzie się kłócić z możliwością bycia razem. Bycia razem w tym związku bliźniaczych płomieni. Jakby te energie blisko siebie powodowały właśnie te negatywne efekty związane z przewróceniem tego stołu. Więc dla waszych dusz, dla waszego wyższego ja, jeśli chodzi o wasze działania tutaj w tym świecie, lepiej jest, gdy jesteście osobno. Energetycznie lepiej. I my możemy tego nie rozumieć tutaj w naszych umysłach, ale rzeczywistość to energie, wibracje i one muszą mieć określone właściwości, byśmy mogli dopasowywać się do określonych wydarzeń w rzeczywistości. To był przekaz dla Ciebie.